Dzisiaj będziemy oglądali najśmieszniejsze koty w internecie, a w kolejnym odcinku obejrzymy sobie najśmieszniejsze pieski i podejmiemy decyzję, kto jest śmieszniejszy, pies czy kot.
A wy, moi kochani, teraz napiszcie w komentarzu, jak nazywa się wasz kot. Coś mi się wydaje, że nie jeden kot w domu to baleron albo kasztanek.
Pimpek.
<laughs> Jak byś nazwała kota?
Puszek.
O! Puszków pewnie też jest co niemiara. Zostawcie łapeczkę w górę i lecimy. Spójrzcie na to.
On jest smutny, ten kotek.
Let me, I'm just looking.
Co on?
Are you crying? Are you serious right now?
Płaka?
Ojejku.
Kotek płaka idzie.
Are you okay?
Będzie miał pazurki obcinane.
Nie, on po prostu tak zasłania oczka i Wunia też tak często wkłada.
I'm just looking.
Tak, nie będę patrzył.
Tak.
You can have one bite.
Okej.
The cat version of Remy Boy.
Daj mi spróbować łyżeczkę.
I łapką se trzyma tę łyżkę, czy ty to widzisz?
Ej, patrz! Zimne, bo to lody były! Jeżeli chociaż raz się uśmiechniecie,
Oh my god.
to, to dajcie suba na
Krzywda się stała największa.
What if your boy graduated with an outstanding degree in acting class?
kanale, bo tutaj takie odcinki często się pojawiają.
Ma karmę, ale nie widzi, udaje, że nie widzi, tak?
Jedz to. Za mało chyba.
Za mało jest, obraził się.
Aha. A.
O, teraz jest git.
Musi posłuchać, że się nakłada niby.
When your cat is the champion of the
Aha.
Wow.
debate.
You can say whatever you want to say.
Skoczy, na pewno skoczy na coś.
Show, but you have to go.
On przeprasza za coś.
Don't you ever come up in my house no more.
Chyba tak. Ochrzan dostał kotek, rozumiecie?
O, jakby go po prostu...
Męczyli go tak troszeczkę.
Ale rudy kot ładny.
Miał specjalną kamizelkę do kąpieli tamten kot.
You hear a lot of dramatic of cats in the past.
Scary kitty.
Nie dotykaj mnie!
On chce się z nim zakumplować.
Pies się boi kotełka. O, ale znudzony.
Nie, nie rusza go to w ogóle.
Ale łapka mu utknęła.
Are you okay?
Łapka mu utknęła!
Are you stuck?
Ała, ała, ała!
Aha!
Tak, super! To jest idealne miejsce! Perfekto po prostu!
Brawa dla tego pana w komentarzu. O, jaki oburzony! To moje miejsce akurat parkingowe. Wjechał mi. Patrz! Oczy i buni ten pies ma.
O tak!
Jak widzi koty.
Co on go straszy?
Czaruje go.
Czaruje go! <laughs> Abracadabra!
Lewy, prawy, prawy, lewy.
Are you angry?
Drama Queen.
Aha. Coś się odwali.
Sorry.
To nie jest ten sam, co z pierwszego filmiku.
I'm sorry that you're not feeling very
Jest szansa. On to mruczy.
okay.
Coś on tak...
No, no, no. O.
No.
O. I patrz. Przeszło mu.
Przeszło, no, bo buzi dostał w czółko.
Ja jak zrobiłem tak Justyny siostrze kotkowi, kotce, to mnie podrapała tu koło oka.
When you open the door at three A M
Jaćka to jest mocny kot. Ojej, nie lubi głaskania?
A. Chyba nie, ale ładny. Czarny z zielonymi oczami. Pantera.
P O V, you meet your love rival.
A ten to wygięty.
Nie.
Zostań mnie! Nie dotykaj mnie!
Właśnie niego tak aż wygięło, tak tyle rozkoszy.
Trzymaj się na dystans. Z dala ode mnie.
A jednak, jednak, patrz, jednak mnie tu ma... Misiaj, patrz, to u Jagody jest.
Tak, no! Ale ładny kot.
Identyczna kuchnia.
Ништяк.
Świetnie.
O, Morten.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
O, o.
No, co tu się...
Ładnie.
No tak, skocz na tą żarówkę. Bo nie ma gdzie, nie ma gdzie skakać.
By chciał powiedzieć na żerandol, ale nie ma żerandola. Co mi tam na ten sufit wlazło? Dobry.
Dotknął!
Dotknął, no.
Mógłby grać w N B A.
O, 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 o!
After all, nothing is more important than peace.
O, leci kolejny. Panikarz, panikarz. Gruby panikarz.
Jaki gruby panikarz!
O! No i po przyjaciołach.
Ja nigdy nie będę miała kota.
Będziemy mieli kota kiedyś.
Nie.
Na pewno.
Nie, nie, nie.
Mhm. O!
O.
Jak mojej siostry Simba.
Patrz, na dachu jest walka na dachu.
O! Aha.
Złaź mi stamtąd.
Nie, oni, oni zamiatają dach tylko. Pa, przyszedł trzeci!
No tak, jeszcze ich wystraszy i oboje spadną.
Who invited a lawyer to settle this controversy?
Jak zakładacie?
Zobaczymy, no wystraszy ich na pewno. Pa, da mu w łeb! Daj mu w łeb, proszę!
Chcę go obronić. Chcę...
A, szkoda.
Oj!
Oh, oh my goodness.
Utknął! To zamknął go w łazience.
No jestem ci...
A nie.
Do you know how long I've been waiting?
Nie.
When you don't have enough dramatic today.
O! Ciekawostka.
Ow! Was that necessary, that
Patrz, Lilka moja od rodziców
No, tak
aggressive?
identyczne uszy ma, jak się wkurza.
wygląda, no.
Ow! I don't even touch you.
Gryzie ją po ręce.
A,
O ty, wredoto.
Jaki mał... mały ninja!
Omg. Jeszcze raz.
Patrz! Jaki głodny! A ten co tak zagląda?
Joystick ma czasami taką minę.
Tylko nie mlaska nam tak nad głową.
Blaska czasami.
On, on je razem z panią.
Nie pozwala mu wejść na łóżko!
Dude, forget about getting close to my humans.
Aha! Wypad to, to moja strefa komfortu.
I Bunia czasami tak robi, że ja przychodzę do pokoju, ona leży z Krystianem i ona skacze po tym łóżku i na mnie szczeka i nie pozwala mi wejść.
Hmm?
No nie drażni kota, nie drażni lwa.
We were having a moment.
A, jednak nie. <laughs> Zjadła go. Aha. Nie lubi czesanka. Co, co tu się wydarzyło?
Nie no, świetnie po prostu.
Halo!
Fitołka chciał zrobić. Na pizzy, bo jest ciepła pizza i on się kładzie na pizzę i Jagody kot też tak robi.
Tak. Nie dość, że pachnie, to jeszcze ciepło.
No. Doritoska?
Nie gadaj, że Rudy zje Doritosa.
No, nie ma się gdzie opierać, nie?
<laughs> Ale joystick tak samo na schodach śpi.
Joystick na schodach, ja nie wiem jak on śpi, ale jakoś tak krzywo, że tylko głowę opiera o ścianę.
Kiedyś wam fotę wyślemy.
No, to jak on tam wszedł?
I nóżki tylko wystają, rozumiesz?
Nie gadaj, że on tak leży, co?
Albo dwa koty były.
O, kotka. Na dobrą sprawę, Justyna, ja też już mam takie wąsy jak kot. <laughs> Jak będę pił mleko, to też wszystko. Okej, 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 okej.
What are you doing?
Wow! Zobaczył kamerę, tak? I wleciał od razu? Wow.
Ale dziwne.
Jaka...
O ty!
Jaka bestia, jaka czarna noga, nie?
O, uwielbiam tego kota. Czemu on go dupem bije?
Od razu się położył. Wow!
Łaka przewrotka! Dobrze, obronione!
Ej, zarąbisty kot. Ja bym takiego chciał, z którym mógłbym w piłkę pograć.
Your bestie doesn't trust your cooking.
Musimy poważnie porozmawiać, to było.
Ta.
Or is it just ours?
Porozmawiajmy. Jeszcze raz przesolisz zupę.
Who wants to receive greetings like this every day?
I feel that it's not.
Koty podobno nie dają spać, nie?
Dude, that's my nipple!
Jeżeli macie kota, to napiszcie w komentarzu, czy faktycznie tak jest, że koty nie pozwalają y, spać, że budzą i łażą po głowie.
Justyna, nie hejtuj kotków. Patrz! Wiewiórkę złapał prawie.
Kiwi. Mają!
W telewizji.
O, o, i Wunia.
O, o, patrz, patrz, patrz!
O, ale idą ciosy!
A to jest Bengal, to jest Bengal.
Everything that was going down was going down for a reason, and she just wasn't
Bengalski kot. O M G Cat.
Nie uwierzysz, co się wydarzyło.
No, jak... O!
O kurde, jaki...
Jaka modelka. Piękna, ale chyba ładnie mi dzisiaj ta kreska pod okiem wyszła.
Kocie oko.
Kocie oko pomalowane. I co, zmieniłaś zdanie swoje co do kotków?
Absolutnie nawet podtrzymuję, że nie będziemy mieli kota.
Że co? A, dwadzieścia tysięcy łapek będziemy mieli kota.
<laughs>
Zróbcie to.
Powiedz to najpierw Iwuni.
dwadzieścia pięć tysięcy łapek. I paczka smaczków dla Iwuni. Miesięcznie.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Wpadajcie do Krystiana. Link macie w opisie.
Zapraszam.
Wpadajcie też na nasze Instagramy. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Elo.
Cześć.
Miau.
Miau.